To jest podcast Inteligencja Biznesowa. Witaj, ja nazywam się Marcel Dybalski i każdego dnia wspieram biznes w podejmowaniu lepszych decyzji. Jestem konsultantem Business Intelligence, propagatorem podejścia Data Driven i założycielem D Y D C. Przy pomocy wiedzy i doświadczenia z zakresu danych wspieramy organizacje, zwiększając wydajność ich procesów, ograniczając czas pracowników i dając lepszy wgląd w kondycję firmy. Podcast ten powstał z myślą o osobach, które w swojej pracy przygotowują dane bądź są ich odbiorcami. Jeżeli więc chcesz poznać nowe koncepcje albo po prostu uprościć sobie te działania, zostań ze mną do końca. Zapraszam. Odcinek ósmy. Dlaczego Ty i Twój zespół nie powinniście obrabiać danych manualnie? Witajcie, moi drodzy. Wiecie, na początek mam do Was takie pytanie. Co gorszego od ręcznego przetwarzania danych jesteście w stanie sobie wyobrazić? Zapewne niewiele rzeczy. Wielu z nas do dzisiaj czasami pewnie przypomina sobie morze tabelek, rekordów, które za każdym razem trzeba było sprawdzać ręcznie. Czy aby na pewno nie ma tam różnego rodzaju wartości, których obecność zniszczyłaby strukturę naszych raportów. Przypominamy sobie czas spędzony, poświęcony, a wręcz zmarnowany na ręczne wykonywanie operacji za każdym razem, kiedy trzeba było przygotować jakiś raport. Przypominamy sobie zapewne te wszystkie nieścisłości, z którymi wracał do nas biznes, kiedy okazywało się, że między kilkoma raportami mamy przykładowo pięcioprocentowy rozjazd. Nie wiem jak wy, ja na samą myśl o tych wszystkich wydarzeniach, no mam ciarki, <laughs> szczerze powiedziawszy. I wiecie, to był i jest powód, dlaczego robię to, co robię. Ponieważ znam te emocje, znam te uczucia, które towarzyszą właśnie temu prostemu podejściu. Przeklikajmy sobie kilka Exceli i stwórzmy sobie jakiś raport. I chcąc nie chcąc, wiem, ile problemów przy tym wszystkim trzeba przezwyciężyć. Także dzisiaj porozmawiamy o zagrożeniach, jakie niesie ze sobą manualne obrabianie danych do raportów. Następnie skierujemy swoją uwagę na podejście, które zagwarantuje nam minimalizację ryzyka i maksymalizację profitu. Bo wyobraźmy sobie przejście od świata, gdzie napotykamy problemy, a działania w obszarze danych zabierają zdecydowanie za dużo czasu, do świata, gdzie większość tych działań jest zautomatyzowana, a jakość danych znacząco, znacząco rośnie. Zamkniemy to wszystko działaniem, raczej propozycją działania, które ty możesz podjąć już w tej chwili. Zdecydowanie niskim kosztem czasowym. Rozwiązania tego, oczywiście na podstawowym poziomie, jesteś w stanie nauczyć się poświęcając godzinę, maksymalnie dwie godziny. I tylko ta jedna mała inwestycja już teraz pozwoli ci na wejście do świata, na stworzenie rzeczywistości, gdzie o danych myślimy jako o procesie. Wiecie, Pracowałem z pewnym przedsiębiorstwem z branży farmaceutycznej. Miałem wspomóc ich w cyklicznym raportowaniu, to miały być comiesięczne raporty dla managementu średniego i wyższego szczebla. W pewnym momencie, stosunkowo wcześnie oczywiście, pokazali mi strukturę, która stała za tymi raportami. W tym momencie zamarłem, dosłownie zamarłem. Dwa wielkie Excele, po czterdzieści stron każdy, po czterdzieści arkuszy i trzy PowerPointy również po piętnaście dwadzieścia stron. I te przepływy, jeśli tak to mogę nazwać, dosłownie były szyte na sznurki. Bezpośrednie odwoływanie się do komórek w innym arkuszu Excela, słowem kilka, kilkanaście dni wyjętych z życia na obrobienie tego pliku, tego potwora wręcz za każdym razem. I przy tym wszystkim każde mrugnięcie podczas przetwarzania tych danych mogło skutkować błędem, co chcąc nie chcąc po prostu w przeszłości, z tego co wiem od właścicieli tego rozwiązania, się po prostu zdarzało. No i co? Przejąłem to rozwiązanie. No i uznałem od razu, że daleko w taki sposób nie zajdziemy. No wyobraźcie sobie, że nie robicie nic przez dziesięć dni, oprócz przeklikiwania formułek w Excelu. To nawet nie jest w żaden sposób kreatywna i wymagająca praca. To jest po prostu odtwórcze, niczym robot wprowadzanie innych zmiennych. Ale, tak jak rozmawiamy, przy tym wszystkim trzeba być bardzo, bardzo skupionym. No więc się zbuntowałem. <laughs> Dokładnie. Dosłownie przysłowiową chwilę później uzyskałem dostęp do źródła danych, na którym oparte było to rozwiązanie. I dosłownie po chwili analizy jego struktury okazało się, że jednym kliknięciem jestem w stanie zredukować liczbę kolumn z dwustu, nie przesłyszeliście się, dwieście kolumn, do niecałych dziesięciu. Tak, tak było to rozwiązanie budowane. Już nie będę wchodził w szczegóły, co dokładnie tam zagrało. Taką operację udało mi się przeprowadzić. Następnie odpowiednio zastosowana inżynieria cech pozwoliła mi na wyciągnięcie istotnych dodatkowych informacji z treści już samych rekordów, a następnie na utworzenie modelu danych. I niespodzianka! Po stworzeniu wizualizacji w oparciu o ten model wystarczyło za każdym razem kliknąć refresh i mieć przygotowany cały raport, który wystarczyło potem wyeksportować do PowerPointa. I najgorsze jest w tym wszystkim to, że ileś osób miesiąc w miesiąc rzeczywiście ręcznie przetwarzała te dane. Co jeżeli spojrzymy od strony odbiorców takiego raportu, którzy mieli podjąć pewne decyzje na jego podstawie i podkręcimy to o tą informację, że mogły tam znaleźć się błędy. Nie chcę zadawać pytania, ile takie błędy mogły kosztować. Więc zamiast tego rozwińmy sobie temat tych trzech podstawowych ryzyk, zagrożeń, które stoją za tym, nazwijmy to, najprostszym rozwiązaniem.
Zagrożenie numer jeden. Błędy. Tak jak już o tym mówiliśmy. I rozwijając trochę ten temat, pomijając same błędy, które następnie rzutują na to, że biznes może podejmować decyzje w oparciu o nieprawidłowe dane, czyli prawdopodobnie te decyzje nie będą trafne. I tak jak wspomniałem, pomijając sam ten element, samą tą sytuację, mamy zjawisko dodatkowe, nieco bardziej miękkie. Wyobraźmy sobie spotkanie, na które, na którym spotyka się kilka zespołów, kilka działów i te różne zespoły mówią innym językiem, bo mają inne podstawy, ponieważ każdy z tych zespołów obrobił dane w swój indywidualny sposób. I pytanie będzie teraz następujące. Komu w takim momencie należy ufać? Załóżmy, że jesteś prezesem. Przychodzi do ciebie trzech dyrektorów, którzy zajmują się obszarami z pewnymi punktami styku, tak? I wchodząc w dyskusję, rozmawiając o tych samych zjawiskach, o tych samych danych, okazuje się, że na tych punktach styku mają oni inne informacje. Przykładowo dane zagregowane pokazują inne wyniki. I co w takim momencie? Czy zdamy się wtedy na to, komu my personalnie najbardziej ufamy? A może totalnie to nie będzie miało w tym momencie znaczenia, ponieważ osoba, która obrabiała te dane, na przykład mogła mieć gorszy dzień i to wszystko. Drugim zagrożeniem, które takie podejście za sobą niesie, to po prostu czas. Czas nasz, naszych ludzi. I ten czas może być spożytkowany na rozwijanie biznesu, na wykonywanie tych aktywności, które w jakiś sposób pchają nas do przodu. I oczywiście insight biznesowy również jest ważny, ale jeżeli możemy zautomatyzować to działanie, to dlaczego wciąż wykonujemy je ręcznie? I tutaj płynnie przechodzimy do od razu trzeciego zagrożenia, czyli można to powiedzieć trochę wypalenia, bo niestety podejście pokroju rób rzeczy powtarzalne dla niektórych pracowników właśnie do tego no, stosunkowo szybko może prowadzić. Kiedy osoby te nie czują, że robią po prostu coś ważnego, coś przełomowego, coś odkrywczego, coś, czemu można się oddać. Tylko bezmózgowo przeklikują kolejne tabelki i eksportują kolejne dane. No niestety, tak, tak to wygląda. Ale wiecie, po każdym deszczu może przyjść do nas słońce. I jeżeli skupimy się na tym elemencie, to to słońce do nas również może przyjść. Także teraz przejdźmy do tego, jak ten cały proces powinien wyglądać, jak sprawić, żeby działał on na naszą korzyść. I zaczniemy sobie od podstawowego założenia, że dane to po prostu proces. Nie myślimy o nich jak o jakiejś ulotnej jednostce. Teraz informacja jest w Excelu, zaraz jej nie ma. Nie, nie, nie. Dane są oparte na konkretnych systemach. Oczywiście Excele też mogą mieć tam swoje miejsce, byle nie za dużo. <laughs> To zawsze lubię powtarzać. I starajmy się jak najmniej ingerować ręcznie w źródła. Niech system, w którym one się znajdują, będzie za nie odpowiedzialny. I tam w ramach tego, jak toczy się nasz biznes, tak też te dane będą zmieniane. Tutaj mówię o wszelkich zmianach, nawet nazwa firmy, klienta i tak dalej. Także zapytacie, jakie koncepcje, jakie narzędzia będą nam potrzebne. I pierwszym takim elementem to jest właśnie koncepcja S W O T, Single Version of the Truth, czyli po prostu jedna wersja, jedno źródło prawdy. Jest to sposób budowania hurtowni danych. I jej ostatecznym rezultatem ma być struktura, która pobiera, przetwarza i dostarcza dane konkretnym odbiorcom, w tym wypadku działom, zespołom, które w późniejszych etapach opracowują na ich podstawie wskaźniki i inne miary biznesowe. W skład tego data warehouse'u, czyli tej hurtowni danych, wchodzi szereg narzędzi. Jednym z nich, jednym z typów tych narzędzi są narzędzia E T L, czyli tak zwane Extract, Transform i Load, czyli ekstrakcja, pozyskanie, transformacja i załadowanie. I te narzędzia są odpowiedzialne za pobieranie właśnie danych ze źródła, wstępną ich obróbkę, w jakiś sposób tutaj wchodzi de-, czyszczenie tych danych, usuwanie pustych rekordów, czy implementacja pewnych już miar biznesowych, pewnych, pewnej logiki, tak to możemy nazwać. I w ostatnim kroku to, roz-, to rozwiązanie, to narzędzie jest odpowiedzialne za załadowanie tych danych do miejsca docelowego. W naszym przypadku miejscem docelowym i jednocześnie drugim elementem będzie baza danych, w której chcemy, w której będziemy właściwie przechowywali dane oraz dokonywali kolejnego poziomu, kolejnych przekształceń, wyprowadzając chociażby kolumny obliczeniowe oparte właśnie o uzgodnioną wcześniej logikę biznesową. Ostatecznie dane z tej głównej bazy danych zostaną prze-, rozdzielone właściwie na mniejsze tak zwane data marts, które odpowiedzialne będą już stricte za dane dla konkretnych działów, czyli sprzedaż otrzyma dane dla sprzedaży, marketing informacje o marketingu, a H R informacje kadrowe czy te powiązane z rekrutacjami. Te wszystkie informacje, te wszystkie dane posłużą nam później jako źródła dla trzeciego elementu, czyli dla różnego rodzaju rozwiązań raportujących, przykładowo dla Power B I.
Oczywiście dane z Data Marts mogą zostać również wykorzystane przez zespół I T w celu chociażby pokazania tych danych w innych systemach, albo przez zespół odpowiedzialny za operacje z zakresu data science, jako dane wejściowe, przykładowo dla modelów uczenia maszynowego, tak żeby na podstawie tego prowadzić ciut głębsze, ciut dokładniejsze analizy. W tym momencie jednak, mając dane w rozwiązaniu raportującym, opracowujemy ostateczne kolumny, miary obliczeniowe, wszelkie wskaźniki biznesowe, tak? Tworzymy dodatkowo relacje między tabelami i ostatecznie przygotowujemy warstwę wizualną. I teraz spójrz, zobacz. Jest to niemal całkowicie automatyczna struktura. Odpowiednio poustawiane czasy odświeżania konkretnych elementów pozwolą nam na ich synchronizację, a w efekcie sprawienie, że dane te będą trafiały do nas bez żadnego wkładu, można powiedzieć. I w tym momencie, jeżeli będziemy potrzebowali spojrzeć na te same dane w nieco inny sposób, wystarczy, że zmienimy delikatnie układ w rozwiązaniu raportującym, bez ryzyka, że stracimy jakiekolwiek ważne informacje. I jest to rozwiązanie niemalże docelowe. Później, tak jak wspomniałem, możemy zainteresować się badaniami z zakresu uczenia maszynowego, czy wejść w rozwiązania chmurowe. Jednakże to zostawmy sobie na później. Tymczasem nadal stoimy tutaj, nadal spędzamy dużo czasu na obróbkę danych i nadal pojawiają nam się błędy. Więc porozmawiajmy w tym momencie, jak stworzyć namiastkę takiej infrastruktury wręcz od ręki. A więc co możemy zrobić już dzisiaj? Jedno narzędzie, Power Query, czyli element Excela, który, no, można powiedzieć, że w takiej małej skali robi prawie że wszystko to, co te narzędzia, o których powiedziałem przed sekundą. Oczywiście nie jest to tak wydajne, ale na pierwszy raz, na pierwsze próby innego podejścia do, do danych będzie w zupełności wystarczający. I tak jak wspomniałem, jest to element Excela, który pozwoli nam zaciągnąć dane, obrobić je i zapisać na przykład w formie tabeli. Mocą tego rozwiązania jest to, że kiedykolwiek zmienimy wartość w źródle danych, tak? Czyli na przykład w innym pliku Excel czy w C S V, wystarczy, że odświeżymy ten plik, który zawiera to nasze Power Query, a wynik, te wszystkie przekształcenia będą oparte już na najnowszych informacjach, na najnowszych danych. Dodatkowo potęgą Power Query jest to, przy mniejszych rozwiązaniach oczywiście, że każda wykonana przez nas akcja, każda operacja tworzy krok w przepływie, nazwijmy to tak roboczo, w tym całym przepływie danych. Czyli do każdego z takich kroków możemy w dowolnym momencie wrócić, w jakiś sposób go edytować, a następnie wrócić do kroku ostatecznego. Wyobraźmy sobie, że stworzyliśmy dziesięć kroków, gdzieniegdzie zmieniamy jakieś wartości, gdzieniegdzie usuwamy kolumny, gdzieniegdzie zmieniamy nagłówki kolumn, gdzieniegdzie tworzymy jakąś może kolumnę obliczeniową.
I nagle stwierdzamy, że przed usunięciem kolumny z datą powinniśmy wyekstraktować z niej jeszcze na przykład miesiąc albo rok. I wiecie co? Taką rzecz też możemy zrobić automatycznie. Wracamy do kroku poprzedzającego to usunięcie kolumn, ekstraktujemy tak również automatycznym przyciskiem. Ekstraktujemy ten miesiąc czy rok, to co jest nam potrzebne, i wracamy z powrotem do kroku ostatecznego i prowadzimy dalej operację. Dodatkowo dzięki temu rozwiązaniu możemy wykonać wszystkie działania dostępne w Excelu. I szczerze nie znalazłem jeszcze funkcjonalności czy operacji, którą mogę wykonać w Excelu, a nie mogę w Power Query. Chociaż pamiętajcie, że w Power Query nie możemy ręcznie zmieniać danych. Czyli mamy jakąś komórkę, w niej na przykład nazwa Jan Kowalski, nie możemy tego ręcznie przekształcić na Adam Nowak. I to jest też potęga tego rozwiązania, bo ona nam mówi, że to źródło definiuje to, jakie my mamy informacje. Zmieniaj informacje w źródle, czyli na przykład w tym systemie. I wracając do tematu tych działań, możemy zarówno zmieniać typy danych, łączyć kolumny, czy je rozdzielać po delimiterze, po spacji, po dwukropku, po czym nam żywnie przyjdzie do głowy, albo po miejscu w układzie, czyli na przykład piąta litera od lewej, tam robimy cięcie. I na koniec dwie właściwie najważniejsze możliwości to po pierwsze tworzenie tabel przestawnych, zarówno mówimy tutaj o funkcji pivot, jak, jak i unpivot, a po drugie łączeniu zapytań, czyli mamy dwa Excele, które mają jakiś wspólny klucz, możemy je po prostu zmerge'ować, złączyć w jedną tabelę właśnie po tym kluczu. Tak zapytania Power Query mogą mieć kilka Exceli, kilka źródeł podłączonych w tym samym czasie. I tutaj chciałbym postawić kropkę, ponieważ im dalej w las, im więcej informacji, im więcej opcji sobie przytaczamy tutaj, tym lepiej, żebyście widzieli przed sobą to rozwiązanie. I na YouTubie znajdziecie masę poradników dotyczących Power Query, więc polecam rzeczywiście godzinka, dwie wystarczająco, żeby te podstawy już sobie złapać. I podsumowując, domyślam się, że widzisz, widzicie potencjał tego rozwiązania. I tak jak przedstawiłem to przed sekundą, nawet najmniejszym wysiłkiem jesteśmy w stanie oszczędzić sobie chociażby te kilka minut w przyszłości. Ostatecznie zadziała to jak procent składany, gdzie każda mała zmiana będzie uwalniała nasz czas i pozwalała na automatyzację jeszcze większej ilości elementów. I z tą myślą chciałbym Was dzisiaj zostawić. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie tego materiału do końca. Standardowo zapraszam Was do zapoznania się z innymi treściami tutaj, na blogu, na LinkedInie. A tymczasem chciałbym życzyć Wam powodzenia i przypomnieć, że nie ma dużych problemów, są tylko źle dobrane narzędzia. Do usłyszenia.